Jesteśmy na Szczanieckiego 28. Mamy tutaj... Co mamy? Zaręba mamy. Ogólnie. Co? Okłamałeś mnie. Weź się ogarnij.
Serwis.
Ale okłamałeś mnie.
Żartowałem.
Ale to jest kłamstwo.
To był żart. Kamera. O kurde, sorry.
Kurde.
Na zdrowie.
Sorry. Sorry powiedziałem. Dobra.
Znowu z 16.
16. A coś ten blok nie będzie ciekawy. Zbyt. Nie.
A pierdzielę.
Zakaz spożywania alkoholu. To jest znak.
Kurde.
<laughs>
Oj, inne ledy.
Inne niż tam.
Kurwa.
Weź się ogarnij.
Co to jest?
Już ogarnij się.
Ja nic nie mogę.
No to nie mów tabi, no to nie mów.
O, rusza się. No i mamy całe bloki. Cały blok mamy już praktycznie.
Prawie. Jeszcze tamta klatka.
Patrz gościu, jakby te drzwi nie były otwarte, byśmy mieli problem. Byśmy stali jak debile.
No. Cichy gong. Kolejny. Cichy.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Ameryka jest. Nie wiem.
No, lecimy dalej ogólnie, widzowie.
Ameryka będzie mały problem
Ciekawe co tu będzie.
Mamy problem ze mną.
Ciekawe co tu będzie, nie?
Ze mną zawsze są problemy.
Oby był zaręby, bo jak będzie znów serwis, to się wkurwię.
Ale się nie ma w ogóle, jak przychodzi wtedy.
No. Jest serwis pewnie. Jest serwis. No niestety ten blok nie był zbyt ciekawy.
Stary gówno. Ale musimy to dokończyć.
Musimy to dokończyć, no niestety. A ty zauważyłeś, że to popalone jest?
Jest plac. Jest wybity.
Popalone.
Ja?
Popalone.
Pokaż.
Widzisz?
Ty jo.
No.
Gówno.
Te niszczą tutaj.
Gówniana wina.
No gówniany to jest blok ogólnie. Cenem wind.
Ładne. Ale spoko blok nawet. Te domowania są zajebiste.
No.
Te wyjścia z klatek, tylko to ma.
No.
Czemu to nie było w dziurkę?
Cicho.
O, już na blisko. Kurwa. Masz oryginalny.
O, oryginalna.
A kur...
Rzadkość.
Ja pierdzielę! Co jest za gówno?
Rzadkość. Ale poklejone.
Ja pierdolę.
Dobra.
Led zjebany.
LED tutaj jest popsuty, nie?
Taki chuj.
No, widać, że popsuty LED. No ten blok nie był zbyt ciekawy. Powiem ci tyle.
Chujowy. Jak ta tam jest najlepsza chyba, najlepsza.
Tamte już są najlepsze, nie?
Bo ta jest najlepsza, bo ma tabliczkę oryginalną.
Bloki. Ta jest najlepsza, ale tamte bloki były ciekawsze moim zdaniem.
Fajna.
Bo były i zręby, i mieszane windy, a tutaj to...
Ale to jest też fajne, to jest też fajne. Musieliśmy, ale musieliśmy się
Ale dasz mi coś powiedzieć? A tutaj to niestety, ale tutaj są serwisy same.
serwisy. Ale musieliśmy dokończyć tę ulicę.
Jaki gong.
Dziwne.
Słyszałeś?
Ale musieliśmy dokończyć ten blok.
No, dokładnie.
Tą ulicę.
No to będzie teraz odcineczka, to siemanko.